Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj przygotowałam dla Was wyniki eksperymentu, który przygotowałam dla niedowiarków. Jak wiecie, zawsze twierdziłam, że dobry ocet to naturalny proces fermentacji, który nie potrzebuje żadnych wspomagaczy i żadnych dodatków, że natura doskonale poradzi sobie sama. I dlatego też zawsze twierdziłam, że nie należy dodawać do nastawów matki octowej. Przygotowałam dla Was dwa identyczne nastawy z kwiatów nagietka. Zbiór tego samego dnia, z tego samego kosza, identyczna ilość w dwóch identycznych słojach, identyczna odważona ilość kwiatów, identyczna ilość wody z identyczną ilością cukru. Nastaw powstał, jak zresztą tu widzicie, 6 sierpnia. Te dwa nastawy różnią się tylko i wyłącznie jedną rzeczą. W tym, że w jednym z nich jest matka octowa, a w drugim nie. Tutaj możecie zobaczyć fotki z dnia nastawiania, gdzie widać dokładnie, że ilość kwiatów jest w obu słojach taka sama. I z następnego dnia, kiedy już lekko woda nam się zaróżowiła i też widać, że one wyglądają dokładnie tak samo. Następną fotkę mamy po 10 dniach od nastawienia. I tu już zaczynają się różnice. Możecie zaobserwować na tej fotce, że nastaw z matką octową zaczął pracować znacznie szybciej. Fermentacja alkoholowa przebiega tam szybciej. Kwiaty są wyżej i nastaw jest nieco bardziej już zabarwiony. Następny taki czas, kiedy oglądaliśmy dokładnie nasze nastawy, to były warsztaty, które się odbyły pod koniec września. Przy okazji pozdrawiam wszystkich uczestników, bo był to fantastyczny czas. I tam już ewidentnie widać, to już jest etap po około 7 tygodniach od nastawienia. W obu nastawach kwiaty opadły. To już jest etap po około 7 tygodniach od nastawienia. W obu nastawach kwiaty opadły, w obu zaczęła tworzyć się malutka już matka octowa. I tam już na tym etapie dokładnie widać, że w nastawie z matką kwiaty mają większą objętość. Kwiaty w nastawie bez matki Zmniejszyły mocniej swoją objętość. O czym to świadczy? Że zostały nieco bardziej przefermentowane. A im mocniej fermentuje nasze zioło, w tym przypadku mamy kwiaty nagietka, chociaż to, co było surowcem naszego nastawu, tak naprawdę nie ma najmniejszego znaczenia tutaj. Im bardziej przefermentowany mamy nasz surowiec, tym więcej jest jego właściwości wyekstrahowanych do naszego przyszłego octu. I dochodzimy do stanu dzisiejszego. Nasze nastawy mają w tej chwili około 3,5 miesiąca. Oba cały czas stały obok siebie. Już od dłuższego czasu w nich oczywiście nie mieszałam, no bo jak widzicie, oba zawierają już ładną, grubą matkę octową. Tylko teraz czym one się różnią? Nasz nastaw z matką octową nadal kwiaty mają dużo większą objętość, czyli zostały mniej przefermentowane. Kwiaty z nastawu bez matki octowej mają dużo mniejszą objętość. Zresztą możecie tutaj zerknąć, jak to wygląda z innej strony. Tak, teraz one nam się nieco wzburzą, a więc będą nam bardziej pływały. No i pierwsza rzecz to jest objętość naszego surowca, czyli surowiec bez matki octowej jest dużo lepiej wyekstrahowany niż surowiec w nastawie z matką octową. No i druga rzecz. W naszym nastawie bez matki octowej matka jest dużo grubsza. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że w tym nastawie mamy dużo większą ilość żywych kultur bakterii, o które przecież między innymi w occie też nam chodzi. A więc mamy dwa główne powody, dla których nastaw bez matki octowej jest dużo bardziej wartościowy. I teraz zrobimy jeszcze ostatni eksperyment. Nie robiłam tego, a więc razem z Wami dziś na żywo po raz pierwszy od co najmniej miesiąca, nie pamiętam, będę do moich octów zaglądała. Ściereczki to u mnie zawsze pocięte ściereczki kuchenne, a więc może nie wyglądają zbyt spektakularnie. Przygotowałam sobie dwie łyżeczki. Spróbujemy naszego octu, który był nastawiony z matką octową. Pachnie ładnie. Pachnie nawet lekko nagietkowo. I teraz zobaczymy, jak smakuje.
Całkiem niezły. Lekko słodkawy. To znaczy taka słodycz z kwiatów. Nie, broń Boże, nie słodycz z cukru. A teraz spróbujemy tego octu. Zapach ma nieco bardziej intensywny. Muszę mu troszkę poprzeszkadzać tej mamuśce, żeby gdzieś tu trochę tego octu nabrać. No jest naprawdę dużo bardziej solidna. No różnica w smaku i w mocy jest także zdecydowanie. Sami ocencie, a może sami zróbcie podobny eksperyment w przyszłym roku, kiedy pojawią się pierwsze zioła. Polecam wyciągnąć wnioski i zdecydować, na czym tak naprawdę nam zależy. Czy zależy nam na jakości i na właściwościach naszego surowca, czy po prostu na tym, żeby mieć po prostu zwykły ocet. Ten ocet, który był nastawiony z matką, dzisiaj zleję, użyję do sprzątania, a ten, który był robiony tak, jak być powinien, zakręcimy mocno i odstawimy na kolejne 1,5-2 miesiące, żeby jeszcze gotowy już ocet wyekstrahował resztę właściwości z naszego surowca, a już ograniczymy dzięki temu wzrost matki, tak? A więc nie zje nam ona całej reszty tego octu. Wyciągnijcie wnioski sami, a ja zapraszam na następny film. Cięcie!
Nie mów o jakimś sprzątaniu.
Dlaczego? Właśnie tak ma być, że u mnie ocet z matką nadaje się tylko do sprzątania. Kurwa mać!
W kąciku ocet ożywiony, śni o dniu rozpromienionym. Najlepszy w kuchni naszej, my wiemy, jakie skarby w sobie ma.